Witajcie w dzień otwarcia mundialu w Katarze, dwudziestego listopad, a to jest beta jeden kropka jeden, bo why not? Yy, no i no i, no i co? No i gramy po prostu w Hello Neighbor dwa beta jeden kropka jeden. Zaczynamy. Jeśli chcielibyście zobaczyć demo, macie, macie w moim kanale, wrzuciłem to miesiąc temu to demo. No, mam nadzieję, że nie będzie jakoś lagować wam jako tako gry. Oby nie. Naprawdę oby. No i co? Jak mi się załaduje, to się widzimy. No i mamy. Wchodzimy. A widzę, że trochę ta gra będzie lagować, więc trochę w ustawieniach pogrzebię. Ale to już w losowych odcinkach, bo w jeden nie mam zamiaru tego przechodzić. Tak w ogóle Ekwador wygrał dwa zero. Ja się cieszę. Spadniesz i tak, gościu. Blisko grabi. Naprawdę. No dobrze. Więc let's see. O. Coś pod i. Dobrze. Okej. On łapie dziecko, a my musimy to ten. Stąd. Nie możemy, okej. Trzeba trochę poogarniać, wiecie. Nie mogę tu wejść. Boże. I... Hmm. Tu, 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 tu. A dobra, skoczymy tu. I mamy klucz. Aha, ja, dobra, ja muszę bezpośrednio na niego. Więc teraz ten i teraz tutaj powinniśmy odkluczyć. Dokładnie. Lewy kontrol się kuca. I co, idziemy do góry. Dzień dobry. Skoczymy, wspinamy się, otwieramy okno. Przeskakujemy. Bierzemy naszą kamerę. Skoczymy z powrotem. Nie trafiłem na siano. A tu spadły te widły. Okej. I już chyba możemy to ściągać? Hmm. Czy coś jeszcze potrzeba?
No nie, tu nic. Something. O czymś zapomniałem pewnie. I nie wiem za bardzo o czym. Nie no, o czym ja zapomniałem znowu. Nie wiem, o czym zapomniałem, zaraz się widzimy. O, tutaj miałem podejść i zrobiłem zdjęcia. Nice. Ale już wiem, że miałem podejść. Hej. O, cześć. O, i się obudził. Kawka. Oczywiście, formalność. Co dużo. William Krups. Fajny skrót. Kalum. O. A te dzieci dalej są poszukiwane. Dzień dobry. Wyglądam sus? Nie wydaje mi się. Proszę pana. Nie patrz się na mnie. To ty wysko- wyskoczyłeś z, z krzaków. Robisz to samo co Temi. Naprawdę. A, przypominam tylko o sobie lajku. Tylko. Jeden like, jeden, uciesz- jeden ucieszony dziennikarz. Mus- muzeum. Sumeum. No, fajnie wysiedliśmy z auta. Auta w ogóle nie ma, ale chyba mam wejść tu. Nie mogę tego wziąć. A dzień dobry. O, widać ten. Zaginięcia. O, tym graliśmy. O. Jak coś jedynki na moim kanale nie było. Ale ja tylko oglądałem, przechodziłem i w ogóle.
Okej. Gościu, który, którym graliśmy? Sąsiad jest tu. My jesteśmy gdzie? My jesteśmy tu? Dobra, nieważne. Nie wiem, co mam zrobić. Dlatego czekajcie, ja potrzebuję łomu. Idziemy do góry. Czy u góry mamy łom? Możliwe. Coś tu zalało, widzę. Okej, wchodziliśmy do góry po nic. Też można wchodzić po nic. Teraz tutaj gdzieś powinno być how to do that. Eee, możliwe, że na cutscence pokazało mi łom. Gdzie mam łom? Albo ja mam wyjść z domu? No ten na pewno nie wyjdę przez barierkę. Okej, czyli trzeba się porozglądać. Okej, tutaj się nie rozglądamy, rozumiem. Aha, czy... Aha, bo ten! Zapalił... No dzień dobry. Mam nadzieję, że jesteś osobą dobrą. Tak wyglądasz. Mieliśmy tu iść, no tak. Bo przecież się zapaliły światła. Dom z wersji demo. Dzień dobry. O nie! O, też nie wychodzisz z domu. Totalnie jak sąsiad. Em, ta wiadomość to chyba, że mamy jakieś nowe dowody? Czy mogę już tu pójść? Zobaczmy, czy mogę wrócić do W C B cztery T V. Nic nie ma nowego. Dobra, ja się trochę ogarnę z tą grą. Wiecie, co ja właśnie zrobiłem? Kurde. Nie złapałem go. Uciekł mi. Podbiegłem, wziąłem klucz i uciekłem.
To nie tu? Jak to nie tu? W ogóle kto zamyka drzwi na kłódkę? Widać, że ktoś ma mocną inspirację Jasiem Fasolą. Mam klucz. Co jeśli mam klucz? No to musiał być klucz do radiowozu. O! Pączuś. To co? O, poszedł tam. Dobrze, że się ulotniłem. Tylko po co mi ten pączek? O! Tu mnie jeszcze nie było. Ale zobaczmy, czy mamy jakieś nowe informacje. Zostawmy tu pączek. I klucz. Tak w razie czego. Czy my mamy? Nie, nie mamy łomu. Gdzie jest łom? Mam nadzieję, że nie mogę kopać przedmiotów. Jak w Security Breachu. Chyba nie. Pytanie. Nie. Nie mogę. Dzięki za informację. A... Ale ja idę tam. Dobra, czyli muszę koniecznie iść drogą. On potrafi wyjść z domu. No nie. Nie wiedziałem, że tam dalej nie ma przejścia. Ale chyba musimy dostać się tam i coś zrobić. Okej. Otwieramy, bo otwieramy ledwo. Ale... O kurde, cześć. Aby do końca... No nie! Naprawdę? Ale wystarczy włączyć syrenę i to tyle. Jestem. Wy. Co to robi? Twój strój, byczku. A, w ogóle ten pan y, jest już w Secret Neighbor, więc jeśli chcecie odcinek, to piszcie. I mamy łom. Ciekawe, że nie wszystkie drzwi się otwierają na nasze zawołanie. Mimo że wyglądają, jakby miały. To jest ten dom.
To jest ten dom. Okej, już, już znamy prawdę. No ale dobra, wreszcie udało mi się to ogarnąć. Więc dobra, powinniśmy mieć dalej łom. Ja bym go poprosił. I lecimy. Też trzeba trzymać przy łomie. Dzień dobry. Okej, mamy... Nie ma kamer. I mamy kamerę. Czekajcie, chcę coś zrobić. Siemanko, ziomeczki, to ja, wasz najlepszy przyjaciel Uno, bo nie. I witajcie w kolejnym... Jak się z tego wychodzi? Yeah, I wanna take it with me. Eee, teraz mamy chyba otwarty świat na wszystko. Okej, ona jest tam. On jest powiązany z nim. Czy teraz możemy pójść gdzieś dalej? Co my mamy dalej zrobić? Zaraz, jesteśmy... Czy my mamy się położyć? Exactly! Bo teraz się ogarnąłem, że po coś nie, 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 niepotrzebna nam jest tylko kamera. O, obudziliśmy się. Dzień dobry. Czy wszystko mamy z poprzedniego dnia? Owszem. I co, teraz mamy chyba... Dostęp do każdego... <gasps> Nieba. Idziemy zobaczyć, co się odblokowało. Okej. Tutaj jest pan prezydent. On był tutaj. Czyli sam się ukrył. To my jesteśmy w końcu tutaj? Czekajcie, a my jesteśmy tu. A tu jest neighbor. On się tu ukrył. A tu została... A to był jego stary dom. A tutaj jest piekarnia. Dobra, to idę do piekarni. Każdy normalny tok rozumowania. A dzień dobry. Czy ja bym mógł wziąć tego croissanta? Okej, czyli nie wchodzimy do piekarni.
Ale ja chcę. Coś tu mamy? Nic. Nic a nic. Czy ty w ogóle za nami poszłaś? Poszła. A my mamy przejście z tyłu. Więc to chyba dobrze. Tu nie mogę wejść. Zaraz, to po co jest drugie piętro? Chyba mnie widziała. Widziałaś mnie? Mogę się wspinać tutaj? Jak pójść na drugie piętro? Hmm. Chyba znalazłem rozwiązanie. A ona ma schody. Aha, to, to jest pomieszczenie, w którym, którego nie widziałem. Czy tutaj mamy coś ciekawego? Łazienka. No, umyć się nie umyję. Mamy tutaj receptury na coś. Ja bym uciekał na twoim miejscu. Chyba dobrze zrobiłem, bo ona chyba to słyszała. Albo poszła coś zrobić? Nie wiem, ale ja bym chciał coś u niej kupić. No dobrze. To wszystko z... Czy ja naprawdę straciłem pączka? Nie! Dobra, idziemy do głównej gwiazdy tej gry, a potem idziemy dopiero do tego ratusza, prezydenta, nie wiem. Dzień dobry. Nie da się tu wejść. Okej, fajnie. Ale mamy tutaj przejście. Czy ja tędy mogę wejść już?
Chyba nie. Tędy też nie. O, to, to nie jest zabarykadowane. Nie? Czy nie mogę po prostu szyby wybić? O! Ale to chyba też nie jest zabarykadowane. Chyba musimy zlecieć na dół. I tak zrobimy. Dzień dobry. Okej. On ma ten klucz. Warto wiedzieć. No to co, wracamy się. No ale wspinaj się. Czy ja nie mogę się wspiąć? To było bardzo ciche. Czy to nie było sus enough? Czy da się jakoś inaczej wyjść niż tak jak przy... O tu. To dobrze. Dobra. Dzisiaj sobie po prostu zwiedzimy miasto. I chyba został nam ostatni dom? Tak mi się zdaje. Bo już film ma dwadzieścia minut, a I did nothing. Więc... No. Dobry wieczór. I just wanna this klucz. Chociaż go, chociaż zobaczyć, czy on tu jest. Czekajcie. Nigdy się nie, na, nie nauczę stawiać tych kamer, nie? O! Sorki za nagłe najście. Może ci wejdę frontowymi? O, cześć! Czego mnie gonisz? Czego mnie gonisz? Chcesz się pobawić? On chyba wrócił już do tego domu. Yy, znowu kliknąć. Dobra. Chyba mam wejść frontowymi drzwiami do niego. Albo nie. Jeden like to jeden uciszony dziennikarz, a zero lajków i nowy film. Nie, po kiego mnie gonisz? Pa, nie, nie znajdziesz mnie tu.
Nie znalazł mnie. Dobra, może ja po prostu pójdę po ten klucz jakiś. Gdzie może być ten klucz? Tutaj nie mogę wejść. To jest wyjście na balkon, taras. Okej, cześć. Jest jakieś biuro. Ło! Nie widzisz mnie? No nie, no nie słyszałem cię. No dobra, po prostu w następnym odcinku znajdziemy klucz, otworzymy drzwi, zobaczymy, co się kryje dalej w tym całym. Zaraz. Biegniemy. No, dalej już nie wyjdziesz. Ja jestem głupi, <laughs> że ja tego nie widziałem. Wiem. No ale otworzymy sobie i zakończymy ten już ponad dwudziestominutowy film, w którym jeszcze nie zostawiłeś lajka i suba. O! Fajne, fajne podziemia mają. No ale dobra. Czyli wchodzimy tędy, tak? Tutaj dziura. No. Wow! Wow! Nie złapiesz mnie. No i złapałeś mnie. Dobra, to by było na tyle z tego filmu. Dziękuję za oglądanie. Pooglądaliśmy sobie miasto przynajmniej. No i dalej mogę podglądać. Chyba śpi. Dobra, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. I cześć. Bo tak. Pamiętajcie, sub i like. Like i sub. No więc pa.